Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda.
Trampolina z tamtego odcinka nadal jest y, tutaj.
Tak, jestem Amanda, ze mną jest Lenka i dzisiaj nam się troszkę zaspało do szkoły, więc
Ja.
I O.
dzisiaj mamy taki, powiedzmy, dzień wagarów. I żeby nie siedzieć w domu, zaraz weźmiemy Chloe i weźmiemy Lenę.
Ja nie wiem, co mama planuje, ale okej.
No jest bardzo ładna pogoda, to żebyśmy coś porobili fajnego, to chcę pójść w jedno miejsce, które mam nadzieję, że o tak wczesnej godzinie nie będzie zatłoczone. I że po prostu będę mogła sobie tam puścić Chloe.
Music licensing reimagined.
Fini nie biorę, bo jestem sama, a Fini niestety nie nadaje się do miejsc, gdzie są inne psy i inni ludzie.
I?
Jakbym jeszcze był ze mną Kamil, to byśmy ją wzięli po prostu na smyczy, ale nie upilnuję tych dwóch psów, jak Fini będzie chciała zagryzać piesków moich, więc...
Tych dwóch psów. Czemu dałaś na mnie?
Nie, chodziło o Fini i o Chloe, co ty?
No bo patrz, dałaś tak.
Nie wiem, dochodziło mi o Fini i o Chloe. Yy, no, więc z Finiaczkiem sobie potem pójdziemy na taki długi spacer, a teraz zabieram Lenkę w pewne miejsce, w którym jeszcze nie była, bo jest nowo otwarte w Gliwicach i mam nadzieję, będziemy się fajnie bawić.
I O.
A no i nie wiem, co będziemy jeszcze robić, mamy ten dzień spędzić po prostu jakoś fajnie razem.
Bo my obejrzeliśmy taki jeden cały,
Music licensing
Tak,
cały.
reimagined.
skończyliśmy właśnie oglądać yy, cały sezon i się skończył serial po sezonie i Lena jest załamała.
Ja się płaczę.
Załamana. E, dobra, na samym początku chciałam z wami się przywitać, przyjąć o subskrybowanie tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadać na mojego Instagrama i na mojego TikToka, no i zapraszam na kanał do Lenki. My teraz się zwijamy, zabieram okulary, kluczyki, Chloe i lecimy w fajne miejsce.
Ja. A po co Chloe?
No niech se pobiega.
A.
Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce, zaparkowałam nawet.
Szybko, a potem.
Tylko zaparkowałam przodem i tak po skosie i się boję, że teraz będę miała stąd wyjechać, ale tym będziemy się martwić, jak się troszkę pobawimy. Najgorzej, bo nie wiem, czy to jest gdzieś w okolicy sklep, a nie mamy picia, a jak nie ma, to będę musiała dreptać poza cały ten park. Nic, zabieram mojego park.
Park? Idziemy do parku.
Idziemy do parku, ale taki fajny to będzie park. Zabieram... E,
Mamy, mamy, mamy hulajnogi nie mam.
no bo nie będziecie potrzebna hulajnoga, zobaczysz na miejscu. <laughs> Chodźmy.
I to tam wróci do domu cała mokra.
No, ja nie wiem, tu jest ogólnie ten plac, ale nie wiem, czy Chloe będzie mogła wyjść, bo tam jest woda i chyba będę musiała...
Na ręce.
No, będę musiała myć na rączkach.
Ale moja mina, jak to zobaczyłam.
Będę myślała, że idziemy do palmiarni, jak zobaczyła palmiarnię.
No bo tu jest palmiarnia.
No jest palmiarnia.
No jest.
Fajnie jest? To Chloe trzeba przyczepić.
Artlist dot i o.
Lena powinna mieć strój.
Music licensing reimagined.
Dobra, słuchajcie, to w ogóle ja to nie potrafię robić niespodzianek, bo Chloe, Chloe biedna nie może tam wejść, musi być na rękach.
A ja? A ja biedna?
I nie ma co pić, nie przygotowałam się w ogóle do wyprawy z pieskiem.
Pokaż mnie, mamo.
Lena, <laughs> biedna, cała mokra. No, ale co? Fajnie, ja jej zazdroszczę, bo mi jest tak gorąco. No oj, Chloe już jest w ogóle zmęczona. Idziemy w poszukiwaniu sklepu, bo trzeba kupić yy, Chloe picie. Ja też bym się z chęcią napiła.
A mi nowe ciuchy.
Lena y, mówi, że jest jej zimno. O, czekajcie, bo mi się piesek załatwia. Dobra, tak więc Lena ma ogólnie chyba le...
Chloe wpadła do dziury.
Chloe wpada do dziury. Y, Lena ma ogólnie chyba leginsy w plecaku w samochodzie, więc zostaje problem bluzki, bo nie mamy żadnej bluzki suchej.
Tak.
Bo ja jak już jestem na mieście, to bym się ogólnie przeszła, wiecie, po mieście.
Mamo, jakie mam ubrać leginsy, jak one zaraz też będą mokre, jak ja jestem cała mokra.
Mamy koc w samochodzie, możesz tym kocem wytrzeć. Ja ogólnie chciałam kupić dla niej sandały jeszcze na tym mieście, więc w ogóle nie przemyślałam. Pierw mogłam pojechać na zakupy, a na koniec przyjść tutaj do tego parku, to chyba wrócimy już z Kamilem, co? W stroju kąpielowym.
No ale tak.
Ym, ale przynajmniej zobaczyliśmy, jak to wygląda. Kolejny problem jest taki, że nie mam bladego pojęcia, gdzie jest mój samochód. Bo weszłam innym wejściem, wyszłam innym i nie mam bladego pojęcia, ale wydaje mi się, że gdzieś na tej prostej drodze powinno stać moje auto. Ale nic, idziemy na nogach, bo idziemy na miasto, a tam i tak nie ma gdzie zaparkować, tylko żeby potem ten samochód namierzyć.
Mam, o, moje marzenie teraz to zdobyć jakieś ręczniki, jakieś ciuchy.
E, no to zdobędziemy e, e, leginsy i zdobędziemy koc z samochodu, jak znajdziemy samochód. No a niestety bluzkę to będzie trzeba było kupić ci, Myszko, bo raczej w samochodzie nie mamy żadnych ubrań, nawet mojej bluzki, żeby chociaż sobie ubrała.
O, tak.
Ale nie ma w samochodzie mojej. <laughs> Dobra.
Drugi raz mamę zabiję, bo kazała mi ubrać leginsy, nie wytrzą się tylko w kam... O, widać w kamerze.
No dobra, dojechaliśmy na drugie miejsce parkingu, ja w ogóle tam nie kupiłam biletu i dostałam mandat, ale na szczęście się udało bez. Teraz tu na pewno już wiem, że muszę wykupić man, y, wykupić bilet, muszę wykupić.
<laughs>
Y, idziemy po wodę dla Chloe i po ubrania idziemy, bo już jesteśmy kawałek, no da, nie będę miała potem tam gdzie zaparkować.
Idziemy.
Więc znalazłam najbliżej miejsce, najbliżej centrum naszego pięknego miasta Gliwice.
O, dobra, to owady oknem.
To nie owady, to są te pyłki. E, I lecimy po ubrania dla Leny, żeby miała suche. Tak?
Przynajmniej będą nowe ubrania do szafy.
Super. Dobra, słuchajcie, wróciliśmy do domu, nie udało nam się nic kupić, bo niestety nie mogliśmy wejść z Chloe.
I? Ha?
E, I poza tym, że <laughs> Lena wyszła sama po wodę po prostu, tylko Chloe tak nie była przekonana, żeby pić jej z, powiedzmy, prowizorycznej miseczki, którą stworzyłam z woreczka.
Ja kupiłam wodę, ja samodzielnie. No
Więc wróciliśmy do domu i może sobie w coś pogramy. Niestety nie wyszło tak, jakbyśmy chcieli, ale wrócimy sobie do tego miejsca, bo naprawdę fajnie. Dzieciaki mogą sobie pobiegać i się troszkę ochłodzić. Ale Lena tam teraz będzie oglądać sobie coś. Wróciliśmy, Finiaczku? Fini! Tęskniłaś? Chloe też bez ciebie jakaś taka dziwna, nie chce wtedy tak fajnie chodzić. Już się przyzwyczaiła, że zawsze z siostrą na spacerki chodzą.
Jo, jo.
Dobra, yy, widzimy się, jak będziemy coś robić.
Ej, a wiecie co? Mama mi kupiła jeden, jedne narkotyki Genzi, a ja w Biedronce sobie to kupiłam za darmo drugie.
Karton sobie wzięła za darmo, bo był pusty. <laughs>
Dru- za darmo.
Za darmo, no. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy nowy dzień i wczoraj niestety...
Niefajny nowy dzień.
Wczoraj niestety nam się nie udało nigdzie pójść, bo Lena sobie zrobiła krzywdę na rączce.
Mam specjalne plastery.
Tak, i ma specjalny plaster, żeby jej się to goiło. Yy, więc kontynuujemy naszego vloga.
I mi się stamtąd wylewa.
I dzisiaj jedziemy ze mną do fryzjera i powinnam jeszcze ogólnie, musimy kupić Lenie sandałki, bo jutro jest zakończenie roku szkolnego.
Co?
No tak, czy pojutrze? No nieważne, jutro czy pojutrze, ale to musi mieć buciki, żeby ładnie wyglądała, nie w tych obdrapanych adidasach. Ale teraz, bo...
Nie oprócz moja chaty, to sama masz te brudne.
Yy, teraz... Yy, <laughs> bo ja lubię te adidasy.
Masz te same.
Teraz yy, lecimy szybko, bo jesteśmy już spóźnione, myślę. A muszę jeszcze podjechać do bankomatu.
Ty jesteś spóźniona.
No tak, ja jestem spóźniona, ja i moje włoski. Więc y, będę wam się meldować y, u fryzjera. Dobra, aktualnie wyglądam tak.
A ja wyglądam tak, nie. A ja wyglądam tak.
O, no ma bubu. Straszne na tej ręce, strasznie.
A i patrz, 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 patrz.
Zaraz weźmiemy plaster i...
Ej, masz film?
No. <laughs> Lubię mieć ten filtr.
O, nie, nie, o, nie mam pryszcza, oh my god. Oh my god.
Powoli kończymy.
A, ze mną.
Tak, i teraz mam na włoskach coś i zobaczymy, jak będę wyglądać.
Bebok.
Piecho.
Bebok.
Dobra, słuchajcie, ja już, ja już wróciłam do domu. Tak się prezentują moje włoski. Pogoda się strasznie zepsuła, zaczęło padać, więc uciekaliśmy szybko do auta i jechaliśmy jak najszybciej do domu.
Ale już nie pada.
Pomalowałam też się, dokleiłam sobie rzęski i kurde, jestem tak zadowolona z tych włosów. I dobrze, najwidoczniej Reni miał rację i wtedy musiałam mniej mieć właśnie w tę stronę.
Cicho, bo ja gram.
Ty, chodź tutaj. No, jestem ciekawa, jak zareaguje Kamil, bo ostatnio nie był zachwycony moimi włosami. Mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej i powie, wow, ale ma super włosy, bo ja się czuję po prostu jak petarda teraz. Lena, chodź tutaj.
No już Ubieram.
Pieski, jak mama wygląda? Aha, aha. Chloe, Fini. <laughs> Boże, ej, one mają taką głupawkę od kilku dni, co chwilę się gryzą. Znaczy tak dla zabawy. To jest Chloe, a nie Sisi. Nie zmieniaj imienia.
Ale ona już miała na imię Sisi.
E, Lena, a tobie jak się podobają mamy włosy w porównaniu do tamtych, co dwa miesiące temu robiłam?
No, to są ładniejsze.
Ładniejsze?
No.
Podoba... Na ile oceniasz?
Tam się z tobą śpiewa.
Na ile oceniasz moje włoski?
Ale pachną!
<laughs> Na ile oceniasz?
Mhm, mhm.
Tak? Wow.
Dwadzieścia.
Ej, ja też jestem mega zachwycona. Możecie, możecie wy napisać mi w komentarzu, jak wam się podoba w takich włosach.
Dałam dwadzieścia, mamo.
Cieszy mnie to. Yy, a teraz zbieramy się, idziemy po Kamila. Yy, to był taki luźny vlog z dwóch dni. Jeszcze musimy jechać na zakupy na zakończenie roku szkolnego, ale to chyba jutro pojedziemy i wtedy was zabiorę. Ale teraz się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!